Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Aleksander Komor, nowy obrońca Ruchu Chorzów, zawodnik, którym otwieramy to letnie okienko transferowe. No i może stary znajomy to by było mocno powiedziane, ale po 13 lat temu pierwszy raz trafiałeś do Ruchu. No nie wiem, wjeżdżając tu na Cichą, trochę wspomnienia odżyły?
No tak, na pewno. 13 lat to kupa czasu, można powiedzieć, że historia zatacza koło. Fajne. Teraz nawet przed naszym wywiadem spotkałem trenera Irka Psykałę, który od tamtego czasu jest w klubie, także na pewno miłe wspomnienia. Jeszcze na pewno się złapiemy, żeby porozmawiać, trochę powspominać. No co, no na pewno odświeżone gdzieś tam wnętrze, ale cały obiekt, od razu czuć ten klimat, jak się tu wjeżdżało. Wspomnienia odżyły, fajne wspomnienia na pewno i pierwsze wrażenie, no to znajomy widok.
No z tym odświeżonym wnętrzem to no wiemy, że jakby nowe rozdanie nas czeka. No w tym rozdaniu twoim tutaj w Ruchu grałeś w młodej ekstraklasie, grałeś w rezerwach w trzeciej lidze. Trochę traktowałeś to jako, nie wiem, niedokończone zadanie, że fajnie by było w tym Ruchu w trzeciej lidze, w pierwszym zespole po prostu zagrać i jakoś tą drogę tutaj zwieńczyć.
No w tamtym okresie byłem blisko tego pierwszego zespołu, jeździłem na obozy z pierwszą drużyną, no grałem w młodej ekstraklasie, potem tą młodą rozwiązali, grałem w rezerwach i gdzieś zawsze nie mogłem się przebić. Bardzo w tamtym czasie marzyła mi się gra na Cichej, żeby zagrać mecz. Też wchodziłem, pamiętam, do drużyny z takimi nazwiskami jak Michał Helik, Patryk Lipski. Im się udało zadebiutować, a mi gdzieś tam w tamtym okresie czegoś zabrakło. Także fajnie, że teraz po tych 13 latach będzie mi dane zagrać w pierwszej drużynie.
Tak Chorzów, Bielsko, Jastrzębie, Katowice, znowu Chorzów. Choć jesteś z Lublina, no to ta część kraju, można powiedzieć, że już no, ci blisko, bo mnóstwo czasu tu spędzone. No i co chyba takim małym zwieńczeniem, skoro tyle czasu tu spędziłeś, będą te występy na tym najważniejszym dla naszego województwa, dla Ślązaków stadionie.
Jakoś tak wszystko fajnie się to spięło klamrą, tak jak mówisz. No na Śląsk mnie ciągnie po prostu. Miałem małą przerwę na Podkarpaciu w Resovii, a tak to można powiedzieć, że większość czasu tego piłkarskiego spędziłem na Śląsku. No i tak jak mówię, to jest fajnie spięty klamrą ten czas, że Będę mógł występować na Stadionie Śląskim i w Ruchu.
No nie będzie to dla ciebie wejście do całkiem nowej szatni, bo z Miłoszem Kozakiem grałeś w Podbeskidziu, z Danielem Szczepanem w Jastrzębiu. Nie wiem, czy się cieszysz, czy bardziej obawiasz tego powrotu do pojedynków na treningach ze Szczepkiem, no bo podejrzewam, że ty jesteś obrońcą nieprzyjemnym dla napastników, a on napastnikiem nieprzyjemnym dla obrońców.
No myślę, niech oni się obawiają. <laughs> Tak, no, ze Szczepkiem się znamy z Jastrzębia, z Miłoszem graliśmy w Podbeskidziu. Konczego jeszcze znam z tamtych czasów, właśnie też zapomniałem go wymienić właśnie, bo też no, mam wiele meczy z Erką na piersi. Także cieszę się, znam jeszcze Szymka, także dużo, dużo znajomych twarzy.
No, sam wymieniłeś Konczyego i tak patrząc rocznikowo, no to właśnie Konczy i Mateusz Szwoch, no to jedyni zawodnicy w tej szatni w tym momencie starsi od ciebie, więc no z jednej strony ściągamy doświadczonego stopera i pewnie kandydata na jednego z liderów tej obrony, a z drugiej strony też chyba czujesz jakąś tam w domyśle, po prostu mimo, że będziesz nową twarzą, no to odpowiedzialność za tą szatnię jako jeden z najstarszych zawodników.
No na pewno będę chciał też spokojnie wejść, tu poznać chłopaków, zaklimatyzować się i te rzeczy, myślę, naturalnie będą wychodziły. Nie będę chciał narzucać się presji, że muszę być liderem. To będzie się kształtowało na boisku i poza, w szatni. Będę robił swoje i skupiam się na każdym treningu i tyle.
No, znasz bardzo dobrze pierwszą ligę, ponad 100 występów na zapleczu Ekstraklasy. Miałeś taki sezon w Resovii, gdy zdobyłeś 5 bramek i pewnie też na to trochę liczymy, że się odnajdziesz nie tylko we własnym polu karnym, ale też w polu karnym przeciwnika przy stałych fragmentach.
Tak, piłka mnie szuka ogólnie przy stałych fragmentach. W Resowie miałem fajny czas. Tak jak wspomniałeś, 5 bramek strzelonych, potem to miałem kontuzję i można powiedzieć musiałem gdzieś tam znowu dwa kroki do tyłu zrobić i nie mogłem tego kontynuować. Ale też chciałbym pomóc nie tylko z tyłu, ale i z przodu.
2 awanse do Ekstraklasy masz w CV. Wiesz, jak to się robi.
No tak, to są piękne wspomnienia, naprawdę niezapomniane chwile te awanse. No i mam taki niedosyt i głód, bo w tej ekstraklasie nie mogłem dłużej zakotwiczyć z różnych względów i chcę tam jak najszybciej wrócić. To jest mój cel.
Podpisałeś kontrakt na 2 lata z opcją przedłużenia o kolejny sezon. Niekrótki czas, no i w sumie sam poprzednią wypowiedzią, odpowiedzią na poprzednie pytanie chyba powiedziałeś, czego byś sobie życzył na ten kontrakt.
Tak, traktuję ten kontrakt poważnie. Chcę osiągać z Ruchem jak najlepsze wyniki sportowe. Chcę tej drużynie dużo dać. Mam nadzieję, że też ta drużyna da dużo mi. Wiem, że to jest fajne środowisko do pracy, także duża rzesza kibiców i ten klub zawsze będzie walczył o duże cele. Dobrze się czuję w klubach, gdzie jest taka przysłowiowa presja, bo to jest środowisko, gdzie fajnie można się rozwinąć i interesuje mnie tylko gra o najwyższe cele tutaj.
No i tego sobie życzmy. Dzięki, Olek, i witamy ponownie w Chorzowie.
Dzięki wielkie.